Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, w odcinku renowacyjnym, chcę kontynuować pracę związane z renowacją oto tutaj tego starego niemieckiego przedwojennego magla. A dzisiaj, tak jak już mówiłem, chcę go rozebrać, przejrzeć wszystkie te poszczególne części, no i zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. W pierwszej kolejności oczywiście muszę tutaj rozkręcić ten korpus. Użyję do tego dość masywnego klucza, ponieważ są tutaj dość duże śruby. No i przypuszczam, że z biegiem czasu są dość mocno zapieczone, także przypuszczam, że będzie ciężko je odkręcić, ale o tym po kolei. Oczywiście, tak jak już Wam wspominałem, nie będzie tutaj tego koła zamachowego, przynajmniej na razie, bo tak jak już Wam mówiłem, no niestety go nie mam, a tutaj pozostały po tym fabrycznym kole, no niestety tylko strzępy i nie da rady tak normalnie tego elementu odtworzyć, ponieważ brakuje tutaj tych połamanych części. Całą historię tego magla już znacie, skąd go mam. No nic, pozostaje teraz tylko przystąpić do jego rozkręcania. Mimo że konstrukcja tego magla jest naprawdę prosta, tak jak widzieliście, zrobiłem zdjęcia poszczególnych elementów, jak one są zmontowane. Także zdjęcia te ułatwią mi późniejszy montaż już po odnowieniu ich wszystkich. Najpierw tu oczywiście rozbiorę te części ruchome.
Tutaj te koła <clears throat> również były bardzo prosto montowane, bo są wsuwane tylko na poszczególne osie i blokowane są takimi zawleczkami. Ja je tutaj powyjmuję i wszystkie te części pozdejmuję. O, są to takie zawleczki, takie typowe zawleczki, które są wsuwane w otwory w osi, na których osadzone są te koła. Bardzo prosto to się powinno wszystko pozdejmować. O, będę musiał tutaj ten wałek zablokować. O. Tutaj są resztki tego elementu koła. Tutaj były te ramiona, na których było właśnie cały ten owal osadzony. No niestety jest to mocno pokruszone i przypuszczam, że już nic z tego nie będzie, ale ja ten element postaram się zachować. Tutaj zdejmę teraz to koło.
Ja tu trochę, żeby mi łatwiej te elementy schodziły, prysnę trochę takim smarem w płynie i dzięki temu te koła łatwiej zejdzie. O, jest tak właśnie tutaj te drugie koło. Tutaj to jest razem połączone z tą osią na tym wałku drewnianym maglującym. I ja go zdejmować nie będę, bo cała ta oś jest bardzo mocno osadzona w tym wałku drewnianym. I ja przy renowacji tego magla nie będę tego wałka wybijał z tego, znaczy tej osi z tego wałka drewnianego, ponieważ jest to tak bardzo sztywno osadzone, że no nie ma potrzeby. Postaram się tutaj te elementy, tutaj te zębatki oczyścić je tak bez demontażu z tego drewnianego wałka. Teraz całość porozkręcam. Tutaj ta śruba puściła mi całkiem łatwo, tylko będę musiał ją troszeczkę przytrzymać, bo mi się obraca. O. Wszystkie te drobne elementy oczywiście umieszczę w pudełku, żeby ich po prostu nie pogubić. A tutaj się obraca.
O, tutaj jeden element udało mi się zdemontować. Całkiem poszło to bardzo łatwo. Tutaj również ten docisk też rozkręcę. O. Tak to wygląda, bo jest bardzo masywny. Widać, że jest to żeliwny, żeliwny odlew. Tutaj widać, że te poszczególne elementy są w bardzo dobrym stanie. Ktoś tam kiedyś nieudolnie usiłował je odnowić, malując taką zieloną farbą. Chociaż tak jak już Wam wspominałem, te poszczególne elementy, one również były kiedyś zielone, ale jeżeli chodzi o wykończenie tego magla, to jeszcze się zastanowię, jaki nadać mu kolor. Najlepiej byłoby nadać mu kolor zielony, a tutaj przebija pod spodem właśnie taki ciemno-zielony kolor, tak jak on był fabrycznie. Ale nad tym się jeszcze zastanowię, ponieważ magiel ten będzie służył zupełnie czemuś innemu. Poszczególne te elementy bardzo łatwo się zdejmują.
O, i tak jak tutaj widzicie, tego elementu nie będę demontował, bo jest dość mocno osadzony. Tutaj widać, że jest sklepane to wszystko na stałe. Ma to związek z tym, że cały ten napęd tych wałów musi być bardzo ścisło osadzony, tak żeby na tej osi ten właśnie drewniany wał się nie obracał, tylko obracał się z całym mechanizmem napędzającym. Wałki te są w bardzo dobrym stanie, tak jak widać. Oczywiście są tu takie pęknięcia powstałe w wyniku rozsychania się drewna, ale ja to ładnie uzupełnię, oczyszczę później. No i postaram się to polakierować. Tak, żeby zabezpieczyć to drewno przed niszczeniem. No i oczywiście, żeby miało to bardziej dekoracyjny wygląd. Tutaj te elementy tego magla ja po prostu oczyszczę tak niezależnie i niezależnie je pomaluję bez demontażu. Podobnie sytuacja ma się tutaj z tą stroną. Jest to naprawdę bardzo solidnie zmontowane, bardzo sztywne jest. No i troszeczkę tam czasu zajmie oczyszczenie to, ale myślę, że uda się to zrobić bez problemu. A ten element niestety będę musiał pospawać. Widać, że są tutaj takie świeże pęknięcia, tak jak już Wam wspominałem w poprzednim odcinku. Niestety są to uszkodzenia powstałe w wyniku transportu, a właściwie w wyniku zakończenia <laughs> tego transportu na złomowisku, gdzie magiel ten został zrzucony z jakiejś tam wysokości, przypuszczam, że z przyczepy bądź z bagażnika jakiegoś wyrzucony. No i uderzając o podłoże, no niestety popękał. Dziwię się, że ktoś tak piękny, historyczny magiel po prostu zniszczył. A mówię, jeżeli komuś nie był on już potrzebny, wystarczyło wystawić go gdzieś na aukcji internetowej. Przypuszczam, że można by było nawet na nim więcej zarobić, niż traktując go jako taki typowy złom wagowo, jak to się mówi.
No ale no cóż, trudno. Wiele takich rzeczy no niestety ginie bezpowrotnie na złomowiskach, na różnego rodzaju śmietniskach, a nawet na leśnych zrzutowiskach. Giną one bezpowrotnie, zapomniane. A jest to jednak jakaś historia, no i bardzo, bardzo ładny eksponat. Tu spróbuję to odkręcić, może mi się uda. Jeszcze muszę rozkręcić tutaj tą odłamaną część. Zobaczę, czy mi się uda tutaj zrobić w tym moim podręcznym warsztacie, bo nie mam tutaj tego swojego dużego imadła. Musiałbym się przemieścić do drugiego warsztatu, ale spróbuję, może mi się uda. Wystarczy tą śrubę trochę poluzować, bo wbrew pozorom, powiem Wam szczerze, jednak te śruby nie są mocno zapieczone. Tutaj ta śruba, praktycznie taki ten pręt nagwintowany łączący podstawę jest prosty, ten drugi jest skrzywiony. No też to świadczy niestety o zrzuceniu tego magla ze sporej wysokości. Spróbujemy tu, czy mi się to uda zrobić. O, jak ładnie puściło. Bardzo, bardzo prosto. Zobaczcie, praktycznie te śruby mogę poluzować palcami. Ha! Oczywiście dzięki temu, że jest to duży, znaczy gwint o dużym skoku. O, tutaj też widzę, że jest to skrzywione. Będę musiał nad tym trochę popracować. O, ten element akurat jest tutaj cały i pójdzie on do oczyszczenia.
Widać tutaj przebija zielona farba pod spodem, taka ciemniejsza. Widać, że był on kiedyś pomalowany na zielono. Tutaj ta jasna farba nakładana była o wiele, wiele później. O, tak to mniej więcej wygląda. No, teraz pozostaje tylko tutaj to odkręcić. Spróbuję zobaczyć, czy mi się to uda. O, tutaj nawet ta śrubka mi ładnie, ta nakrętka ładnie schodzi. Proszę bardzo, ale widać, że jest to wszystko mocno skrzywione. Przy prostowaniu będę musiał bardzo uważać, żeby nie uszkodzić tutaj tego gwintu, ale jakoś sobie może z tym poradzę. Teraz pozostaje mi tylko rozkręcenie tego. Mam tu małe imadełko, nie wiem, czy mi się tutaj to uda w tych warunkach zrobić, ale spróbuję. Dobrze. To można już odłożyć i będę odkręcał tutaj te elementy. Trochę przyłapiemy. Właściwie zrobię to w ten sposób. O.
O, jedną tą oś, no właściwie tą śrubę łączącą, taki pręt łączący udało mi się rozkręcić. Mam tutaj ten element do spawania. Tutaj tą całą część będę musiał razem zespawać z tą częścią tego korpusu. O, tak jak tutaj to wygląda, jest pęknięte. Ale wydaje mi się, że nie będzie tutaj to takiego, nie będzie to duży problem. O, i następny ten element oderwany. Udało mi się tutaj odkręcić. Ten pręt jest krzywy, ale również go wyprostuję. Oczyszczę dokładnie. No i później będzie trzeba to wszystko ładnie pomalować. Tutaj ten element będzie trzeba bardzo dokładnie przygotować do pospawania.
No szkoda, że jest to uszkodzone. No szkoda również, że nie ma tego koła zamachowego. Ono naprawdę bardzo ładnie, było bardzo ładne, bardzo ładnie wyglądało. Było takie bardzo zdobne. Ja widziałem podobne magle, właśnie identyczne, na aukcjach internetowych, ale no niestety oddzielnie dostać koło, żeby uzupełnić tego samego typu, będzie naprawdę bardzo ciężko. Ale może kiedyś uda mi się to koło zdobyć, albo przynajmniej założyć jakieś takie koło zastępcze, tak żeby magiel ten był kompletny. Bardzo prosto się to wszystko rozkręciło. Nawet nie przypuszczałem, że pójdzie to wszystko tak łatwo. Spodziewałem się, że lata zrobiły swoje i śruby te będą mocno zapieczone, mocno zardzewiałe, ale właściwie nie ma tutaj na tych wewnętrznych gwintach w ogóle rdzy. Stąd łatwość w demontażu tego magla. O, i tak tutaj oto te wszystkie części mam już zdemontowane. Rozłożony jest ten magiel na czynniki pierwsze. Pozostaje je tylko teraz ładnie oczyścić. Tutaj ten element naprawić, pospawać. O, tutaj od tej podstawy tu jest odłamana ta część i z drugiej strony jest tutaj również odłamana. Ale nie będzie to takie kłopotliwe. Nawet nie będzie potrzeba chyba tutaj stosować specjalnych technik spawania, bo rzeczy takie już robiłem w prostszy sposób. Proces renowacji tego wspaniałego, bardzo ciekawego eksponatu będzie niestety dość długi. No, może nie żmudny, ale dość czasochłonny, dlatego poszczególne etapy tej renowacji umieszczę, pokażę na oddzielnych odcinkach. Dzisiaj właśnie pokazałem Wam jeden z tych etapów. Jest to rozbiórka na czynniki pierwsze i takie ogólne oględziny tych wszystkich elementów, w jakim one są stanie. No i co trzeba przy nich zrobić. No ten jeden element, tak jak już widzieliście, wymaga pospawania. Pozostałe części Będzie trzeba oczyścić. Oczywiście pójdą one do piaskowania, a raczej do śrutowania. Dzięki temu wszystkie te stare powłoki uda się usunąć i właściwie podłoże będzie gotowe do polakierowania czy nałożenia nowej warstwy farby. To właściwie tyle, co chciałem Wam właśnie dzisiaj pokazać. Jeżeli się Wam podobało, oczywiście nie zapomnijcie o łapkach w górę, o subskrypcjach oczywiście. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, a jest ciekaw, jak przebiegać będą kolejne etapy tej renowacji, oczywiście i innych renowacji, które będę chciał Wam pokazać na swoich filmach. No i to tyle na dzisiaj. Hej, cześć, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.